Cześć, ja jestem Kacper z kanału Fan Klocków i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam tego oto moca, którego widzicie w tym dokładnie miejscu, a także zaprezentuję Wam ankietę, a także coś innego, co buduję, tak mroczne jak druga strona. Zapraszam. Teraz zachęcam Was do głosowania w ankiecie, czy jestem aż takim wariatem, żeby kupić zestaw LEGO Stranger Things. I jeszcze zaraz przed omówieniem pokażę Wam, co aktualnie buduję. Wezmę teraz pierwszą luźno stojącą minifigurkę, żeby odsunąć ten zestaw i się jej przyjrzeć. Może poznajecie, może nie, jest to Jim Hopper ze Stranger Things. Można poznać od razu po tej lampce i pistolecie. Strój oczywiście z Parku Jurajskiego, a twarz posiada Barbossy. Przyjrzymy się teraz zatem właśnie naszemu zestawowi, no albo raczej mockowi, którego tutaj Wam pragnę przedstawić. Już zaraz Wam tłumaczę wszystko. Tutaj z boku laboratorium znajduje się taka salka, w której przebywają sobie zmęczeni pracownicy. Tutaj ktoś z Gwiezdnych Wojen prawie całkowicie zabrany. No i znowuż też jakiś gwiezdnowojnowy bohater, który tutaj pełni funkcję jakiegoś tam żołnierza, który wchodzi do tej strony spalać tam roślinki. Nie chcę za bardzo spoilerować, więc nie będę mówił, o co z tym spalaniem chodzi tak w ogóle. Czekajcie, o. Tak, tutaj się znajduje jakaś gaśnica, pewnie też z ogniem. Tak mi się wydaje, jak wciskacie, to leci ogień. Tutaj pan jeden sobie trzyma kubek. Nie jest to krzesło obracalne, od razu Wam mówię. Kubek sobie tutaj ma, może sobie pić, rozmawia z drugim. Tutaj na tej ścianie jest mało okien, aby nie stresować tego żołnierza, aby nie stresować żołnierzy, aby nie musieli patrzeć na drugą stronę. Są tylko dwa okienka, żeby jak się coś zaczęło dziać, mogli spostrzec, co tam się wyrabia. Na dole też są okna, o wiele bezpieczniejsze i odstresowujące.
Przesuwając się dalej, zobaczymy tutaj jakiegoś żołnierza kolejnego. Jest to profesor Snape, jeśli chodzi o twarz, a tu Hana Solo z Sokoła Millennium. Kolejne jakieś tutaj okna się znajdują, tym razem dużo większe. Możemy spostrzec na nie nawet przez nie Demogorgona, do którego jeszcze przejdziemy. Roślinka sobie tu rośnie, bo ja zawsze muszę dodawać roślinki. Dodaje ona takiego klimatu szalonego laboratorium, w którym sobie żyją potwory, a jednocześnie naukowcy sobie hodują roślinki. Znajdziemy tutaj również schody, kilka stopni, napis Restricted, również z Parku Jurajskiego. Na tutaj takim obniżonym poziomie stoi sobie doktor, profesor kierujący całym badaniem. Taka szalona tutaj bluza, czy tam cokolwiek to jest. Nie chodzi to o to, żeby oddać szaleństwo, ale ładnie mi wyglądała. Klawiaturę sobie trzyma elektroniczną, żeby móc wydawać jakieś tam specjalistyczne rozkazy. I również tutaj znajdują się nad podłużnym oknem dwa alarmy. Jeden świetlny i drugi dźwiękowy. Całość jest oświetlona tutaj tymi mocarnymi lampami. Tutaj nawet ich jest więcej. Myślę, że jeszcze do nich przejdziemy. Naukowiec patrzy tutaj na tę dużą ilość różnych monitorów. Znajdziemy tutaj jakieś, jak sami zresztą widzicie, komputery z Lego City, napis Danger przed szybą, która pomimo tego, że jest z twardego materiału, może zawsze pyk, spaść. Ok, przywracam wszystko na swoją pozycję. Inny monitor, trochę bardziej wypukły. I tutaj na takim pomostku znajdują się rozmaite akcesoria. Nie wiem, jak je tutaj dobrze pokazać, no chyba taka jest tylko możliwość. Telefon, krótkofalówka, przełącznik, również taki magnetofon, czy jak to się nazywa, kamyk. I na samym końcu znajdziemy kolejny komputer pochodzący z Parku Jurajskiego. Tutaj jakiś monitoring również się znajduje w tym laboratorium. Chronione jest ono mocno. Żeby wejść do środka, trzeba otworzyć tą kratę zabezpieczaną jakimś elektronicznym mechanizmem. Również rosną sobie roślinki, żeby wpłynąć tak rozluźniająco na psychikę pracowników. Drzwi są bardzo mocarne, jak sami zresztą widzicie. Ten, kto stoi przy nich, to żołnierz, który ma za zadanie wejść do drugiej strony i spalić tam, co się znajduje. Jest to oczywiście dużo elementów wziętych ze straży pożarnej, no ale mi się podoba. Dajcie znać, co sądzicie. Również jego twarz moim zdaniem jest fajnie dobrana, ale to oczywiście wasze zdanie jest bardzo ważne. Drzwi są mocarne, jak wspominałem, i można je otwierać, tak? Da się je otwierać. Później przejdziemy dokładnie, jak to się dzieje.
O, jest jakaś funkcja bawialna bardzo, bo dziecko by od razu zepsuło. No ale już przechodzimy do drugiej strony. I tak zaczynając omawiać to miejsce, wezmę pod uwagę po pierwsze tego oto Demogorgona, który ma twarz, a zobaczycie zaraz czyją. Z przodu to zwykła brązowa główka bez żadnych dodatków, z tyłu to twarz jednego z Indianów z Piratów z Karaibów. Tak na razie to zostanie, nie mogę zmienić. Tułów to należy do jednego z tych genosjańskich robali z Gwiezdnych Wojen. Pazury zrobiłem z tych roślinek dwóch. Myślę, że nawet spoko mi wyszedł Demogorgon. Raczej pomyślicie, że to on, kiedy zobaczycie. W drugiej stronie chciałem oddać taki mroczny nastrój. Niestety nie miałem dużo takich elementów tego typu, więc użyłem tutaj do ozdobienia jakieś takie ciemne niebieskie klocki. Tutaj doczepiłem jeszcze coś, co ma imitować pnącze. No i kamerę, która pozwala naukowcom zobaczyć, co się dzieje po drugiej stronie. Tutaj ona akurat nie jest tak po drugiej stronie jak w serialu, ale to obejrzycie, co zobaczycie. No i jakiś tutaj szkielet dawnego naukowca, który nie przeżył ekspedycji. Zmieniono właśnie przez to hełmy na takie bardziej lekkie, aby mu miał lepszą możliwość ruchów. Tutaj inne pnącze, dużo tych elementów, sygnalizacja dźwiękowa ostrzegawcza. Tak to wygląda z tyłu. Wydaje mi się, że całkiem świetnie. No i te drzwi, o których już wspominałem, umocowane są tylko na tym drążku. O, w ten sposób. Jeśli to się zaświeci na zielono, to znaczy, że drzwi się nam otwierają w ten sposób i można wejść lub wyjść. Nie wiedziałem, jak te drzwi rozwiązać, dlatego zrobiłem to w ten sposób, jakże prosty i mogący się niszczyć tak jak w tym momencie. Ale jeśli chodzi o ich wygląd, to myślę, że dodają klimatu. Z tyłu druga strona wyszła super, mi się bardzo podoba. W sumie to tego moca nie rozbuduję, nie planuję tego, znajdzie się w mojej gablocie z klockami. Co wy o nim sądzicie? Piszcie w komentarzach. Jak wam się spodobał, to również subskrybujcie mój kanał, bo będę wam wdzięczny. Teraz się żegnajcie. Do zobaczenia.